Piotrek, świąteczna babka przed meczem była w szatni,
Tak, zgadza się, była świąteczna babka, zjedliśmy sobie, piliśmy sobie do kawki i no ogólnie cieszymy się ze zwycięstwa, no, po serii jakichś tam niepowodzeń i porażek. Ważne te 3 punkty, zasługa całego zespołu, zapracowaliśmy na te 3 punkty walką i zaangażowaniem, determinacją na boisku przez te 90 minut. No i bardzo się cieszymy, no i oby tak dalej, prawda?
czyli święta będą udane.
Święta będą udane. Gorzej by było, gdybyśmy, mówię, ten mecz, mówię, przegrali, albo nawet zremisowali, to by też taki pozostał niedosyt, także te 3 punkty, no, najważniejsze.
Były jakieś obawy przed tym meczem, bo to czwarte spotkanie w sumie, no i wasze pierwsze zwycięstwo.
Czy były obawy? Może troszeczkę były obawy, ale no, nic nam nie pozostawało, jak wyjść na to boisko i odnieść zwycięstwo, tak?
Poza tym wróciłeś do pierwszego składu Miedzi i od razu bardzo dobry występ, bo środek był chyba nie do przejścia. Wszystkie głowy, wszystkie pojedynki na dole wygrywałeś.
No cieszy mnie to bardzo. Dla mnie ogólnie liczy się zespół i zwycięstwo. Jeśli chodzi o tam, mówię, postać tam jednoplanową, no to to jest jakoś tam na innym miejscu to dla mnie. Dla mnie liczy się, no mówię, dobro zespołu i ważne, że odnieśliśmy cel w wywalczeniu 3 punktów. To jest najważniejsze i oby tak dalej.